Blue Robotics działa na polskim rynku od ponad dziesięciu lat w sektorze automatyzacji systemów produkcyjnych, a naszą specjalizacją jest ich robotyzacja. Kilka lat temu usłyszałem o uldze badawczo-rozwojowej i poszukiwałem partnera, który by nas w tym wsparł. Szereg spotkań ze specjalistami z Ayming dało mi przekonanie, że jest to dobry kierunek. Dodatkowo na stronie Ayming widziałem filmik referencyjny z zaprzyjaźnionej firmy, co utwierdziło mnie w przekonaniu, że jest to dobry wybór. Na początku, rozliczając tą ulgę, bałem się, że będzie wymagała od nas bardzo dużej ilości pracy, szczególnie że chodziło o rozliczenie pięciu lat wstecz. Natomiast okazało się, że specjaliści z Ayming zrobili w zasadzie osiemdziesiąt procent całej pracy, a nam pozostało tylko przygotowanie danych wsadowych. Dzięki współpracy z Ayming udało nam się zakwalifikować bardzo dużą część naszych projektów jako badawczo-rozwojowe, a dzięki temu udało nam się uzyskać zwrot podatku z ostatnich pięciu lat. Bez wsparcia Ayming Blue Robotics miałby bardzo duże problemy, żeby rozliczyć tą ulgę. Jest to mimo wszystko dość skomplikowany proces, a my wewnętrznie nie posiadaliśmy takich zasobów, żeby to zrobić. Dzięki oszczędnościom z ulgi badawczo-rozwojowej udało nam się stworzyć nowe miejsca pracy i je utrzymać, co zwiększyło naszą konkurencyjność na rynku. Firmę Ayming do współpracy poleciłbym wszystkim firmom, które mogą swoje projekty zaliczyć jako badawczo-rozwojowe, a uzyskane dzięki temu oszczędności przeznaczyć na rozwój firmy.